Rzeczy, które bym chciała kupić na Google. Okej. Okay. No to idziemy. Małe kapibary. Okej. Okay. Czekaj. Bardzo, bardzo małe kapibary. Nie. Bo czasem zapominam. Plastikowe. O to mi chodziło! Oh my god! <gasps> O, M K, jakie słodkie! Ja mam, mam taką, ale jedną. O! Ale fajna. To mi chodziło. Co, co to jest? Nie, nie. Co to jest? Aha, chyba nic. Nie wiem, jakieś śmieci. Jakie fajne tu! To, to jest to! <coughs> Bym chciała te wszystkie. Ja miałam yy, yy, taką, ale z takim jabłkiem i gdzieś mi się zgubiła. Mm, ale bym chciała. Boże, ja bym chciała te wszystkie wykupić. To bym miała przy sobie jakieś kapibarki małe, a nie. Dobra, druga rzecz. Współczuję sama sobie. No bym takiego iPoda chciała. Ale, ale wiecie, jaki mi się najbardziej podoba? Ten biały. <coughs> No ja bym chciała go taki, jakby mi się ten zepsuł. To sobie tam bym założyła konto i bym z tamtego nagrywała. Dobra. Kolejna. Boże. Bro. Naprawdę. Ja to chciałam od dzieciństwa i nikt mi nie kupił kompletnie. Nikt. Nikt. Nie, bo to chyba, to nie jest to. To nie jest to. Chyba. No, to jest to. To jest to. To. Ja bym to chciała bardzo, Boże, kochany. No ja bym to chciała po prostu. O, wyprzedaż.